Witajcie, szanowni podróżnicy życia, witajcie, szanowni uczestnicy życia ziemskiego. Dzisiaj jest siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Koniec kopania się z koniem. Koniec kopania się z koniem. Koniec kopania się z koniem. Żyjemy w bardzo ciekawych czasach, gdzie wraz z rozwojem A I, sztucznej inteligencji, jakkolwiek tego nie nazwiecie, postępem technologii, który bardzo przyspieszył i jeszcze został tak jakby dociśnięty, żeby przyspieszył od dwa tysiące dwudziestego roku, to chciałam powiedzieć, że w ciekawych czasach żyjemy. Trzeba bardzo zastanowić się, co człowiek mówi, udostępnia na social mediach, w internecie. I przede wszystkim ja dzisiaj nagrywam króciutki film, żeby podziękować z całym szacunkiem pewnej pięknej wiedźmie i jej wspaniałemu partnerowi, nauczycielowi. Z całego serca dziękuję Tobie, piękna, mądra kobieto, za Twoje filmiki na TikToku i bardzo serdecznie dziękuję partnerowi owej <laughs> pięknej kobiety. No tak mówię wiedźmy, ale wiedźma to ta, która ma wiedzę, moc, czyli ta, która wie, czyli jest bardzo dobrym człowiekiem, honorowym. A jej partner jest wspaniałym nauczycielem, potrafi pięknie tłumaczyć. I również bardzo dziękuję za te filmiki na TikToku, że zechcieliście parę słów powiedzieć, bo od kilku miesięcy te filmiki oglądałam. I y, chciałam powiedzieć tylko dwie rzeczy w tym filmie. To może zacznę od mężczyzny, bo to będzie łatwiejsze. Zanim podziękuję partnerowi tej mądrej kobiety, pięknej. Słowo wiedźma jest, ma wydźwięk pozytywny, bo to jest ta, która ma prawdziwą wiedzę, bo to nie można udawać wiedźmy. Albo się ma mądrość, moc i dobroć, albo się nie ma. To tego się nie... Tak samo jak się miłości nie da udać, tak samo jak ktoś ma w sobie to, to, to to jest odczuwalne.
Ale chciałam powiedzieć, że różne tam mam zeszyty, modlitwy, cuda na kiju i te badania karmy, które wykonuję od czterdziestu dziewięciu lat, to, to za to zaraz podziękuję tej wiedźmie, ale najpierw, <laughs> przepraszam Boże, nie chcę tak mówić wiedźma, tej kobiecie mądrej, pięknej, tak powiem, o, tak powiem, bo żeby to nie zabrzmiało jakoś tak w jakiś taki sposób niedbały czy, czy lekceważący, broń Boże, nie, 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 to tutaj jak najbardziej. I teraz tak, na moich obydwu telefonach, yy, prawda, i tym, i tym, mam tam kilkadziesiąt, nie wiem, już chyba ze sto różnych subskrypcji na YouTubie i czy, czy na TikToku przeglądam i czasami człowiek może coś zauważyć. I tutaj jak się rozpoczynał dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to partner tej mądrej kobiety na TikToku powiedział jedno bardzo mądre zdanie, że ból nie ma funkcji nauczania. Powiedział to ten mężczyzna, partner tej kobiety, bardzo uduchowiony człowiek, mądry i który potrafi tak na logikę coś wytłumaczyć. To jest, jak mężczyzna potrafi coś na logikę wytłumaczyć, no to to jest najgłębszy, szczery szacunek, bo czasami kobieta jest w silnych emocjach, ym, krzyczałaby, uderzyłaby, ale czasami jak mężczyzna umie ten chaos tak uporządkować na logikę, tak powiedzieć coś logicznie, ale z taką logiką wysoką, nie logiką taką, jak ktoś kopie ziemniaki na polu, tylko z taką logiką, że to jest taka, to ma sens. To tutaj właśnie ten mężczyzna napisał i ja sobie to spisałam z tego TikToka. Słowa tego mężczyzny, partnera tej kobiety z długimi włosami wysokiego. Powiedział ten mężczyzna, ból nie ma funkcji nauczania. Ból, każdy fizyczny, emocjonalny, mentalny, jest informacją o zagrożeniu, że ktoś ci krzywdę zrobił. I tutaj sobie ja jeszcze narysowałam takiego węża, no bo ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok to rok węża. No a tutaj taka inna pani, to jeszcze całkiem inna, to powiedziała też na Facebooku, że sarkazm to energia zabójcza, działa jak szpicruta, ale ja sobie napisałam jak szpada, zanurzona w arszeniku. No i takie tam sobie hasła napisałam, jaki to będzie ten rok węża.
No i oczywiście tam tutaj jak być kobietą kobiecą, gromadzić w sobie, kumulować własną złotą energię życia od, od źródła życia. No to tam te różne moje hasła, modlitwy, tam akty strzeliste, w różnych zeszytach nieraz różne myśli tam zapisuję, albo moje własne, albo nieraz gdzieś zasłyszane. I muszę powiedzieć, że bardzo jestem wdzięczna za to zdanie, że ból nie ma funkcji nauczania, tylko ból każdy fizyczny, emocjonalny, mentalny jest informacją o tym, że ktoś mi krzywdę zrobił. I gdy ja usłyszałam to z ust tego mężczyzny, to mnie to tak dotknęło, zastanowiło, że ja to aż zapisałam w zeszycie moim. Natomiast wczoraj partnerka tego pana, mądra, piękna kobieta z wiedzą, powiedziała dwa krótkie filmiki o poprzednich wcieleniach, a ja poprzednimi wcieleniami bardzo dogłębnie interesuję się, obserwuję. Właściwie od tego zaczęłam, bo <clears throat> jak miałam te dziewięć lat i, i pojechałam do tego tam Auschwitz, Auschwitz tam, do tego Oświęcimia, no to rzeczywiście tam się otworzyły, straszne miałam wizję przeżycia. I ja po prostu pisałam w zeszyciku potem jakieś karty, wróżby, zastanawiałam się, jak to wszystko urządzone, ta astrologia, to, ta numerologia, potem w, mając siedemnaście lat te pierwsze karty Tarota Marsylskiego, potem do tej telewizji poszłam i faktycznie te trzydzieści trzy lata minęły, ale po prostu bardzo mocno um, wnikliwie ten temat poprzednich wcieleń i, i numerologii, astrologii, ludzkich losów, tam stawiania tych kart, to ja się zastanawiałam, jak to w tym życiu jest, o, o, o co w tym życiu chodzi. Takie głębokie pytania sobie stawiałam i wielokrotnie już mówiłam tutaj na tym YouTubie, w telewizji, tam o tych wcieleniach, już mi się nie chce w koło Macieju o tym gadać, bo to już chcę tylko podziękować, że to powiedziała ta mądra kobieta wczoraj, bo mnie to z butów wywaliło.
Wszystko się rozwaliło. Wszy-, no wszystko się przypomniało, to co cały czas byłam w tym przypomnieniu. I po prostu, ba, po prostu dziękuję tej, tej kobiecie za to zdanie, że ona powiedziała, że jak się człowiekowi przypomni śmierć z poprzedniego wcielenia. To ja żyłam czterdzieści dziewięć lat, cały czas w umieraniu i jeszcze z innymi przypomnianymi śmierciami z innych wcieleń. <clears throat> Teraz nie wiem, czy to z Egiptu, z tego boga Tota, że mi tak gardło jakby piachu ktoś nasypał, bo to dwie inne powiedziały panie, co robią matrycę Amaratun, że były pewnymi kobietami Ejani i że jakieś składały przysięgi przed egipskim bogiem Totem. Ja po prostu tak nie lubię Egiptu i tych, tego wszystkiego, że po prostu to już wielokrotnie wam mówiłam. Jak się słusznie, bo już różne rzeczy mi różne osoby powiedziały, kim ja to tam w tym Egipcie byłam, czy nie byłam i co mi tam zrobiono, czy nie zrobiono. Więc ja Egiptu szczerze nienawidzę, starożytnego i całej tej kultury. I tych wybuchów w Egipcie, i tych wybuchów w Atlantydzie, to tego to nienawidzę. Ale momencik, bo ja tu chcę nagrać te podziękowania. Bardzo dziękuję Ci, piękna, mądra kobieto, że powiedziałaś o poprzednich wcieleniach, jak to się człowiekowi przypomną sposoby umierania naprawdę. To teraz ja tu w zeszycie napisałam przed tym filmikiem krótko. Sposoby umierania w poprzednich wcieleniach. Moja śmierć w Atlantydzie. Zamrażanie mnie w lodówce i odmrażanie. Podczas regresingu piętnaście lat temu czy dwadzieścia przypomniało mi się zakładanie człowiekowi czakr. Bardzo bolesna trauma. Tortury w średniowieczu, serce jak kotlet mielony. Śmierć w starożytnym Rzymie podczas porodu w wieku dwudziestu dziewięciu lat. Ale najgorsze, najgorsze co może być, to umieranie w samotnej celi jako siostra zakonna przez czterdzieści dziewięć lat mojego życia w tym wcieleniu. I wiem też, że w średniowiecznych <clears throat> w średniowiecznych klasztorach oglądałam kiedyś taki film dokumentalny też z piętnaście dwadzieścia lat temu, to naprawdę ponoć było coś takiego, że jak siostrzyczki młodziutkie były oddawane, no nazwijmy to w epoce średniowiecza, cokolwiek by to nie znaczyło, do klasztorów, to one w pewnym momencie już prosiły o... Bardzo młodo umierali wtedy ludzie, w wieku tam trzydziestu lat, tam do czterdziestu, to nie wiem kto dożywał. To chyba krzyżacy, w zamkach krzyżackich jak żyli po pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, to byli staruchami. W średniowieczu trzydzieści czterdzieści lat to był maks. Ponoć tak mówią historycznie. Ale Ponoć był taki proceder, że niektóre siostrzyczki zakonne, takie młodziutkie, były zamurowywane żywcem w takich średniowiecznych klasztorach, w takich maleńkich celach i miały tam swoje jakieś tam, nie wiem, łóżeczko, przez okienko oglądały świat, przez drugie okienko dostawały jakiś tam chlebek i wodę i już tam umartwiały się, miały te wizje, schizofrenię, różne jazdy po światach astralnych i nie wiem gdzie. I tak właśnie bardzo dużo sióstr zakonnych umierało. <clears throat> Zamurowanych żywcem w średniowiecznych klasztorach. Wiem, bo oglądałam film dokumentalny o tym. Natomiast jak się przypomni takie umieranie w samotnej celi jako siostra zakonna, jak się swoje własne umieranie i umartwianie praktykuje w tym życiu, tak jak ja przez czterdzieści dziewięć lat i nic się z tego życia nie ma, to jak to się człowiekowi przypomni, to to jest po prostu wielka rzecz. I bardzo z całego serca dziękuję, że uczciwie badałam te poprzednie wcielenia i tą karmę, ale że mi się to przypomniało naprawdę. I za to z serca dziękuję Tobie, piękna kobieto, i dziękuję partnerze pięknej, mądrej kobiety, mądry nauczycielu, za Wasze filmiki na TikToku. I jeszcze tylko chciałam powiedzieć na koniec, bo tutaj jest jeszcze oscylacja i wibracja, bo tak jakby jeszcze tylko tak chciałam organizacyjnie powiedzieć, o trzynaście minut, tu już prawie czternasta minuta, to wystarczy. <clears throat> Oscylacja. Os-, oscylacja to jest rozszerzanie świadomości, a wibracja zatrzymywanie energii i świadomości. Fazowy cykl istnienia. Oscylacja, otwieranie się na źródło życia, a zamykanie się w materii jest nazwane wibracją, czyli takie maleńkie cząsteczki, partyki. Jest i nie ma, jest i nie ma, takie drganie, jeszcze mniejsze od atomów. Czyli oscylacja to jest Oscylacja to jest rozszerzanie elektryczne świadomości na zewnątrz, do źródła, a wibracja zwijanie się do wewnątrz. I na kanale na YouTubie Iguła Iguła bardzo pięknie to wytłumaczyła właśnie Iguła Iguła z, z panem Jurkiem Teksas, że właśnie ludzie, którzy tylko podnoszą swoje wibracje, to po prostu po-, potem tracą energię, bo się zatrzymują w rozwoju świadomości. A rozwój świadomości to jest po prostu też rozszerzanie, czyli ta oscylacja. Czyli rozszerzanie świadomości, oscylacja, wibracja, zatrzymywanie energii i świadomości.
To tak na koniec, już nie będę w to wchodzić, bo nie będę szesnaście godzin tłumaczyć. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystko i bardzo gratuluję um, umiejętności tłumaczenia y, pewnych spraw, bo nie każdy ma umiejętność tłumaczenia. Ludzie w dzisiejszym świecie gdzieś tam, jak przeglądam tego TikToka, a rzeczywiście lubię tego TikToka, bo to jest takie uzależnienie tam, to jest takie jak, po prostu to jest forma uzależnienia, to ja o tym wiem, ale nieraz jest tyle różnych duchowych rzeczy, bardzo dużo jest takich stron, gdzie ktoś nie pokazuje w ogóle twarzy, tylko jakieś mądrości duchowe zbiera z różnych nurtów ezoterycznych i potem ludzie piszą jakieś takie bełkoty duchowe, że ja rzeczywiście się zastanawiam, ile z tego jest ludzkich, ile botów, ile robotów, ile prawdziwych, ile to jest. Więc tak właśnie sobie pomyślałam, że w bardzo ciekawych czasach żyjemy i chyba teraz nieraz tak się uśmiecham pod nosem, bo sobie myślę, że właśnie w odwrotną stronę trzeba iść. Tak jak ludzie się podniecają tym, że mają wyświetlenia tam na TikToku czy na YouTubie i myślą, że są ekspertami i nauczycielami i nauczycielkami dla innych, a tylko bazują na intelekcie, w ogóle nie mają mocy, charyzmy ani głębi, a co dopiero dobroci. Ale to takie jest taka, taka iluzja. I to w ogóle nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś udaje zarozumiałych, czy jest zarozumiały. To po prostu w energii, prawda, zawsze wyjdzie. Ale tak sobie myślę właśnie, że Beatko, po co ty tak szybko mówisz, bo chcesz ten film już zakończyć. Koniec kopania się z koniem. Tak sobie właśnie myślę, że właśnie w tych czasach, jak ktoś rzeczywiście jest mądry, to właśnie powinien z internetu znikać i się chować, a nie wychodzić. Właśnie tak to myślę. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie dobre rzeczy, które mnie spotkały. Za doświadczenia wszystkie dziękuję. Było, minęło, wszystkiego dobrego i udanego weekendu. Chociaż nie wiem, jaki dzisiaj dzień, bo zapomniałam, ale wiem, że siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystkiego dobrego. Dzięki za ten film.